Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam najlepszy niszczyciel czołgów, jaki powstał po stronie niemieckiej podczas drugiej wojny światowej, czyli niemiecką Jagdpantherę. Co to tak naprawdę była ta Jagdpanthera? Był to niszczyciel czołgów zbudowany na podwoziu Pantery, do której Niemcy upchnęli jedno z najlepszych dział drugiej wojny światowej, czyli P K czterdzieści trzy osiemdziesiąt osiem niemiecką słynną. Tylko że wiadomo w długiej wersji. Więc powiedzmy sobie szczerze, no naprawdę konkretne uzbrojenie. A dlaczego jest uznawana tak naprawdę Jagdpanthera za jeden z najlepszych niszczycieli czołgów właśnie niemieckich? Ja już wam mówię. Została oparta o podwozie Pantery, która była uznawana za najlepszy czołg niemiecki drugiej wojny światowej. Nie, nie chodziło o to, że Tygrys jeden albo Tygrys dwa były najlepsze. Nie, po prostu były za ciężkie, zbyt mułowate, za, ma-, za mało mobilne. Do tego były tak awaryjne, że to po prostu się w głowie nie mieściło. Więc wiadomo, lżejszy pojazd, jakim była na przykład Pantera, miał dużo łatwiej pod tym względem. Był przede wszystkim lżejszy, posiadał praktycznie ten sam silnik co Tygrys. Dzięki temu te silniki były mniej awaryjne, przekładnie były mniej awaryjne, a dodatkowo jej armata oraz pancerz, że był skompowany, no to po prostu ym, ten pancerz w zupełności wystarczał do obrony tak jakby własnej, a dodatkowo jej armata była też naprawdę skuteczna i niejednokrotnie była nawet skuteczniejsza od osiemdziesiątki ósemki, a to ze względu po prostu na to, że mogła dużo częściej strzelać i dużo szybciej. A dodatkowo te pociski, mm, przez to, że miały troszkę wyższą prędkość początkową niż osiemdziesiątka ósemka, na przykład krótka z Tygrysa, y, po prostu dużo przyjemniejsze były dla załogi, tak? Więc y, wcale się Niemcom nie dziwię, że na podwoziu y, Pantery zbudowali Panterę. I tak, gdzie występowały tak naprawdę te pojazdy właśnie jak Pantery? I jak rozpoczęła się ich historia? Przede wszystkim w czterdziestym trzecim roku Niemcy zaczęli produkować prototypy tego pojazdu. W czterdziestym czwartym roku w, zaczęli produkcję i skończyła się ta produkcja w czterdziestym piątym, w momencie, kiedy Niemcy po prostu skapitulowały. Ale to wcale nie zakończyło historii tak naprawdę Pantery, bo były wykorzystywane we Francji do lat sześćdziesiątych, więc no piętnaście lat po wojnie, jak coś jeszcze występuje i funkcjonuje, no to jest naprawdę dobry wynik. I tak.
Jeżeli chodzi o wykorzystanie bojowe, bo to Was pewnie ciekawi, wykorzystanie bojowe wyglądało następująco. Walczyły przede wszystkim w Normandii w pięćset pięćdziesiątym piątym i sześćset pięćdziesiątym czwartym Panzerjäger Batalionie, osiągając tam bardzo duże sukcesy. Później walczyły w Ardenach, gdzie też dawały sobie bezproblemowo radę, i na froncie wschodnim, Jagdpanthery bawiły się z Isami drugimi i robiły, robiły Rosjanom naprawdę potężne spustoszenie. A ogólnie do końca wojny były po prostu najlepszymi niszczycielami niemieckimi czołgów, jakie powstały. Gdzie łączyły ze sobą bardzo dobrą mobilność, do tego potężną armatę, którzy, gdzie alianci po prostu nie mieli odpowiednika. Dobrze. Co my tu mamy przede wszystkim w War Thunderze, bo historia historią, a nas interesuje War Thunder, bo niestety gramy w grę, więc trzeba sobie o tym powiedzieć. Mamy tutaj potężną, potężnego paka czterdzieści trzy, czyli osiemdziesiąt osiem długą, która jest w stanie przebić z kilometra, z kilometra dwieście siedem milimetrów pancerza, więc to w zupełności wystarcza. Co prawda ostatnio dostała niestety podniesienie B R A z sześć zero na sześć trzy, co do końca nie jest dla mnie fajne, bo mi troszkę sloty popsuli, ale okej. Okay. Dodatkowo mamy tutaj całkiem gruby pancerz przedni, bo to jest to osiemdziesiąt milimetrów skontowane pod kątem pięćdziesięciu pięciu stopni, więc jest to fajnie. Dolna płyta ma mniej, bo jest pięćdziesiątka, ale zaraz za przednią płytą znajduje się przekładnia, więc często gęsto zbieramy po prostu za zero. E, oczywiście niestety Jagdpanthera ma też wadę. Największą wadą właśnie jest ta przekładnia. E, niestety prędkość poruszania się do tyłu jest tragiczna, bo jest to trzy i pół kilometra na godzinę, więc bardzo, bardzo słabo. No i dosyć można zaliczyć jako dosyć dużą wadę niestety pancerz boczny. Jagdpanthery jest to pięćdziesiątka, więc niestety da się nas przebić. Wiadomo, od tyłu ten pojazd ma bardzo słaby pancerz, bo też czterdziestka, ale yy, rzadko kiedy pantery powin-, Jagdpanthery powinny być objeżdżane. A to ze względu po prostu na to, że te pojazdy nie powinny walczyć właśnie na pierwszej linii, tylko bardziej z drugiej linii się tłuc. Więc dobrze. Nie przedłużając, zrobimy sobie bitewkę, bo niestety do pracy trzeba iść, więc tylko jedną bitwę zrobimy. I zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Ogólnie nagrywam ten materiał w środę, więc nie wiem, czy materiał pojawi się jeszcze dzisiaj, czy go zdążę w ogóle wrzucić. Bo tu jest bardzo duży problem z tym. Szczególnie, że mam na czternastą, a nagrywam materiał o dwunastej trzydzieści, więc nie mamy za dużo czasu. Ale zobaczymy. Może nam coś z tego wyjdzie. Dobrze. Mamy jeden punkt. No to to mi się trochę nie podoba, bo nie lubię walczyć na tamtym punkcie, ale w sumie coś spróbujemy tutaj ugrać. Niestety rzuciło nas tak sobie. Widzę pojazd sześć siedem, sześć trzy, no to powiedzmy, że praktycznie nasz B R. Co prawda nie wiem, co mają przeciwnicy, ale u nas chwilowo nie widzę żadnego pojazdu siedem zero. Chyba że T czterdzieści cztery, ale nie pamiętam, czy on dostał zmianę B R. Chyba nie. Niestety ta mapa nam średnio pozwoli na to, żeby wykorzystać pojazd tak, jak powinniśmy, czyli właśnie na drugiej linii. Więc będziemy musieli troszeczkę pokombinować. Nie wiem, czy nie, nie będziemy mieli tam pojazdu, bo tam często gęsto właśnie ludzie kampią. O! Musi mi się przesiąść załoga szybciej. Mam cię!
Niestety przestrzelił mnie przez okienko kierowcy. Ogólnie taki dosyć słaby punkcik pojazdu. Tak samo jak karabin maszynowy, ale gościu o karabinie chyba nie, nie słyszał. Ale dobrze. Nasza załoga się przesiadła, straciliśmy dwóch załogantów, ale powiedzmy sobie szczerze, nie potrzebujemy ich jakoś za bardzo. Niech Pantera na trzech załogantach pracuje tak samo jak na wszystkich. Dobrze. Jakbyśmy to tu zrobili? Spróbujemy od górek podjechać, przez górki. Obstawiam, że z lewej strony coś będziemy mieli. Bo niestety tak, tak ta mapa jest skonstruowana. Będziemy mogli wtedy nachylić tam naszą przednią płytę jeszcze bardziej, więc będziemy jeszcze bardziej odporni. Ach, rozwalił go. Mamy cię? Oj, oj, oj! Przekładnia się poszła przejść. O, i dostaliśmy od L C Bisa. Hit F, hit F S-em. No to niestety tu jest właśnie ten problem, że już trafiamy na ten B R, gdzie tutaj hit F S-y latają jak chcą. Ale na całe szczęście trzech rozwalonych jednym pojazdem, więc mamy fajny, fajny K D. trzy do jednego, więc spoko. Ogólnie jak sami widzicie, mobilność akurat w War Thunderze tej panterki jest bardzo fajna. Jest co prawda, wiadomo, problem przy podjazdach, ale no niestety ten słab, po prostu słaby silnik nam tutaj nie pozwala na nic więcej. Ale a jak sami widzicie, jak już się panter, jak panterka rozbuja, to naprawdę fajnie idzie. Trzeba się rozglądnąć i popolować troszeczkę. Jestem ciekaw, gdzie się pochowali. To jest akurat ciężkie do zatrybienia. Tu mają kampę, tu mają kampę. Oni tych kamp mają tutaj dużo, gdzie mogą się chować. Więc jestem bardzo, bardzo ciekawy, gdzie oni są. Nie. To było to po prostu taki piksel. A wydawało się, że wieża.
O kurde. Nie! Nie zauważyłem go. Gdyby nie ta przekładnia, byśmy mogli się obrócić i mu piznąć. A tak, no niestety mamy duży problem. Zostawiamy sobie zasłonę przed sobą. Dzięki temu będziemy z tej strony zasłonięci i będą musieli nas strzelać po prostu przez dym. Niestety żaden gamoń mi tu nie pod-, może podje-, pomóc się naprawić. Niestety tacy są ludzie. Ale dobrze. Czekaj, co tu strzeliło? Nasz strzelił, czy przeciwnik za murem? Nie wiem. Ale dobrze. Chyba nasz. No, nasz. Dobrze. Jedziemy w takim wypadku. Mamy czterech upolowanych. O, strefa A jest przejmowana, super. Po prostu świetnie. Aha, bo u nas tam nikogo nie ma, dobra. Nie wiem, dlaczego mam takie durne wrażenie, że przejmą strefę A i zaczną jechać tam na respa. I, i jest to bardzo prawdopodobne, szczególnie, że doskonale wiemy, jak ostatnio działa, yy, grają ludzie. No nie! Zasrany Ontos. Nie widziałem go. No niestety. Dobrze, powiedzmy sobie tak, nie przedłużając, przejedziemy się jeszcze Panterą G, szybko się wbijemy na ten punkt, na ten punkt A i będziemy sobie kończyć. To jest szansa, że jeszcze zdążę wrzucić odcinek.
Niestety. Powiedzmy sobie szczerze, no nie spodziewałem się, się tamtego właśnie małego karakana. W sumie te, też nie był zaznaczony, tak? A strzelił wcześniej do Isa. Więc zamiast zrobić pinga albo coś, to nic. Bo po co? To, to przecież takie skomplikowane kliknąć jeden przycisk. Ale no dobrze. Podjedziemy jeszcze na ten punkt. Spróbujemy go odbić. Szybko przejąć. To jednak było żywe. Kierowca ładowniczy, operator. No nie, drugi strzał się odbił, serio. Od dolnej płyty drugi strzał się odbił. Wcześniejszy las ten się odbił. No nic. Dobrze, nie przedłużając, dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się po prostu w niedzielę. Dzięki wielkie, cześć.